Dzień dobry, witamy w kolejnym filmiku instruktażowym z cyklu Kreatywność w centrum i będziemy sobie dzisiaj szyć takie dekoracje świąteczne, takie myślę, że ładnie wyglądające kury. Będzie nam potrzebny do tego materiał najlepiej bawełniany, pościelowy. Ja wybrałam kropeczki i musimy sobie wyciąć taki kwadracik o wymiarach jedenaście na jedenaście centymetrów plus przy każdym boku siedem milimetrów na szew. I będą do tego nam potrzebne również kawałki filcu. To wycięłam ogonek, to będzie dzióbek, no i taki będzie grzebyczek nietypowy zielony. Do tego będzie potrzebna również kulka silikonowa do wypchania, igła z ciemną nitką do zrobienia oczu i myślę, że to będzie, no oczywiście nożyczki i maszyna do szycia. Teraz będziemy sobie szyć na maszynie i tylko za pierwszym podejściem trzy strony. Wkładamy sobie z góry grzebyk. Można go przypiąć szpilką. Dzióbek. I szyjemy jedną stronę całą, drugą całą, a tu po środku musimy zostawić y, nieprzeszyty kawałek materiału.
Mamy przeszyte te boki, które były potrzebne w pierwszym podejściu. Teraz bok nieprzeszyty składamy na pół, rozkładamy szwy i wkładamy ogonek. I teraz dopiero możemy przeszyć. Teraz musimy przez otwór, który był niezszyty, przewinąć kurę na prawą stronę.
I teraz wypychamy kulką silikonową. Teraz zaczynamy robić oczka z taką rzęską. Można to zrobić czarną muliną. I oczko gotowe. Rzęski rozczesać igłą. Lekko przyciąć. Tak wygląda nasza kura, którą jeszcze musimy ten otwór zszyć ściegiem krytym.
I gotowe. Tak wyglądają nasze ozdoby świąteczne. Dziękuję bardzo. Zapraszam na kolejny.